Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z Księgi proroka Izajasza. Plemię narodu mego będzie znane wśród narodów i między ludami ich potomstwo. Wszyscy, co ich zobaczą, uznają, że oni są szczepem błogosławionym Pana. Ogromnie się weselę w Panu. Dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia. Okrył mnie płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty. Zaiste, jak ziemia wydaje swe plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że się rozpleni sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Dzisiejszy psalm to słowa z pierwszej księgi Samuela. Całym swym sercem raduję się w Panu. Raduje się me serce w Panu, moc moja dzięki Panu się wznosi. Rozwarły się me usta na wrogów moich, gdyż cieszyć się mogę Twoją pomocą. Łuk mocarzy się łamie, a słabi przepasują się mocą. Za chleb najmują się syci, a głodni odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a więdnie bogata w dzieci. To Pan daje śmierć i życie, w grób wtrąca i zeń wywodzi. Pan uboży i wzbogaca, poniża i wywyższa. Z pyłu podnosi biedaka, z barłogu dźwiga nędzarza, by go wśród możnych posadzić, by dać mu stolicę chwały. Aklamacja. Błogosławiona jesteś, Panno Maryjo, zachowałaś słowa Boże i rozważałaś je w sercu swoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Gdy miał on lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest w towarzystwie pątników, uszli dzień drogi i szukali go wśród krewnych i znajomych. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdy siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany, a matka jego chowała wiernie te wspomnienia w swym sercu.
Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Ono pokazuje i zarazem wzywa nas do wielkiej radości. Ogromnie się weselę w Panu, dusza moja raduje się w Bogu moim, bo mnie przyodział w szaty zbawienia, okrył płaszczem sprawiedliwości. A więc pokazana jest wielka radość i wezwanie do radości z tego powodu, że to Pan Bóg daje powody do radości. To Pan Bóg, jest napisane, że sprawi, że rozpleni się sprawiedliwość i chwała wobec wszystkich narodów. Pismo Święte w wielu miejscach nam właśnie pokazuje Boga jako tego, który pragnie naszego szczęścia, pragnie naszej radości, pragnie, byśmy Go uwielbiali, byśmy się cieszyli, bo to jest takie powiedzenie, że smutny święty to żaden święty. A więc Pan Bóg nie oczekuje od nas, byśmy przychodząc na modlitwę mieli pięknie złożone ręce, stali na baczność i to ma wyrażać naszą z Nim relację, naszą radość. Pan Bóg nas oczekuje jako ludzi normalnych. Oczywiście pewne formy zewnętrzne są potrzebne dla pewnego porządku, no bo źle by było, gdybyśmy w kościele na mszy świętej w jednym momencie ktoś siedział, drugi klęczał, trzeci leżał, jeden rozkładał ręce, drugi miał ręce złożone. Chodzi o pewien porządek, ale kiedy właśnie przychodzimy, żeby się jakoś osobiście pomodlić, spotkać z Panem Bogiem, czy to w kościele, czy w domu, czy w jakiejś wspólnocie, to żebyśmy byli tacy normalni, tacy swobodni, żebyśmy się cieszyli relacją z Bogiem, umieli też z Bogiem rozmawiać, modlić się też właśnie swoimi słowami, powierzać Mu swoje sprawy. Psalm dzisiejszy nieczęsto się zdarza, ale czasem się właśnie zdarza w liturgii, że jest brany z innych tekstów i dzisiaj właśnie został wzięty z pierwszej księgi Samuela. I tutaj w refrenie znów mamy to pokazanie te słowa o radości. Całym swym sercem raduję się w Panu. I wymienione jest: raduje się me serce w Panu, moc moja dzięki Panu się wznosi. Rozwarły się usta na wrogów, gdyż cieszyć się mogę Twoją pomocą. I dalej są takie pewne pokazane skrajności. Łuk mocarzy się łamie, słabi przepasują się mocą. Za chleb najmują się syci, głodni odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a więdnie bogata w dzieci. Dzieją się niezwykłe rzeczy dla ludzi wiary, ludzi, którzy żyją blisko Pana Boga. Pan Bóg potrafi przychodzić w sposób zaskakujący, w sposób niezwykły, przychodzić ze swoją łaską, odmieniać od razu tak nawet skrajnie Niepłodna rodzi siedmioro, więdnie bogata w dzieci. To Pan daje śmierć i życie, w grób wtrąca i zeń wywodzi. Pan uboży i wzbogaca, poniża i wywyższa. Tu jeśli chodzi o to uboży i wzbogaca, przypomina mi się taka ciekawa historia, mianowicie pewien człowiek był utalentowany już od dziecka jako muzyk, uczył się na pianinie, później na trąbce, na saksofonie, no kilka instrumentów opanował i wydawałoby się, że świat stoi przed nim otworem, świat muzyki. I faktycznie tak zaczęło się dziać, że skończył właśnie dobre studia, założył rodzinę, przyszło na świat dziecko, realizował się muzycznie, zdobywał tam kolejne właśnie swoje sukcesy i nagle przyszła katastrofa. Zmarła jego ukochana, ukochana żona i świat mu się zawalił. Do tego stopnia, że wpadł w alkoholizm, później odebrano mu prawa do dziecka, dziecko zabrano gdzieś do adopcji, a ten człowiek jako alkoholik i narkoman wylądował na ulicy jako bezdomny. I tak wiele lat spędził na tej ulicy, aż pewnego dnia gdzieś koło jakiegoś baru zauważył pianino. I z wielką tą swoją pasją, którą zawsze miał w sobie, podszedł do tego pianina i zaczął pięknie grać. Okazało się, że mimo tych lat bezdomności w głowie, w jego sercu muzyka pozostała. Tak pięknie grał, że przechodnie nie mogli przejść obojętnie. Jedna, czy nie jedna, nawet kilka osób zaczęło to filmować. Okazało się, że nagranie, które zostało wrzucone w internet w ciągu kilku godzin zdobyło ogromną ilość wyświetleń, a w ciągu kilku dni kilka milionów wyświetleń. I dzięki temu jego los się bardzo szybko odmienił. Ludzie spontanicznie zaczęli wpłacać pieniądze i zostało w ciągu kilku dni zebrana ogromna kwota pieniędzy, żeby pomóc temu człowiekowi. A ten pan, przy którego właśnie barze stało to pianino, postanowił go zatrudnić, żeby on w tym barze na tym pianinie właśnie na co dzień grał. I tak w ciągu bardzo krótkiego czasu życie tego bezdomnego całkowicie się odmieniło. Mało tego, okazało się, że kiedy już no właśnie się ogolił, ostrzygł i gdzieś pojawiło się kolejne nagranie, wywiady z tym człowiekiem, zobaczył go i rozpoznał jego syn, który był adoptowany przez inną rodzinę i postanowili się po latach, po wielu, wielu latach spotkać. Z tego co pamiętam, to chyba trzyletnie dziecko, może troszkę później, został zabrany do adopcji i teraz już jest człowiekiem chyba prawie dorosłym, albo takim, no przynajmniej z wyglądu tak wyglądało, że już dosyć poważnie ten chłopak no, dojrzały był. W każdym razie, jak niesamowicie wszystko się zmieniło. I te słowa się bardzo tutaj mocno sprawdzają. Pan uboży i wzbogaca, poniża i wywyższa. Z pyłu podnosi biedaka, z barłogu dźwiga nędzarza, by go wśród możnych posadzić, by dać mu stolicę chwały. Pamiętam też takie rozmowy na Ukrainie z ludźmi, którzy pokazywali mi zdjęcia, że zostali wydobyci ze śmietników, z jakichś, no po prostu z ulicy, jako narkomanie, jako alkoholicy, a dzisiaj stoją, są mężami, ojcami, ich życie zupełnie inaczej funkcjonuje. Pan Bóg potrafi naprawdę czynić cuda. I wreszcie dzisiejsza Ewangelia. Tak sobie myślę, skoro Jezusowi i Maryi zdarzyło się zgubić Jezusa, no tak po ludzku rzecz biorąc, to tym bardziej nam może się to zdarzyć. I nie możemy nikogo poniżać, tak bardzo oceniać, pognębić, że zgubiłeś Jezusa, pogubiłeś się w wierze, odszedłeś od Niego. Trzeba patrzeć z wielką troską. Nigdy nie wiemy, jakie są powody tego. Może tak jak w tym wspomnianym przed chwilą przypadku, zdarzyła się jakaś tragedia i człowiek nie tylko, że się życiowo zagubił, ale może i właśnie w wierze się zagubił, a może pierwsze wierze, a później życiowo, bo to jedno i drugie idzie w parze. W każdym razie, ilekroć zagubisz w swoim życiu Jezusa, jak najszybciej Go szukaj, bo Pan Bóg zawsze na ciebie czeka. Pan Bóg zawsze chce nieść ci pomoc, dawać powody do radości. Może odmienić twoje życie. Jakie to piękne, kiedy ktoś czasem przychodzi do spowiedzi po wielu latach i w zasadzie w ciągu kilku minut, kilku, może kilkunastu, po jakiejś czasami są długie spowiedzi z racji właśnie no wielu, wielu lat niechodzenia do kościoła i czasami w ciągu tych kilku czy kilkunastu minut odmienia się życie tego człowieka. Jakie to jest niesamowite i piękne. Pan Bóg potrafi wyciągnąć z najgorszych problemów, kłopotów. Podobnie jak i ludzie uzależnieni, którzy właśnie idą na terapię, pracują nad sobą i czasem kilka tygodni zamkniętej terapii całkowicie odmienia ich dotychczasowe całe, całe lata zmarnowane właśnie przez taki czy inny nałóg.
W tej drodze kroczenia za Chrystusem, na drodze odkrywania, odnajdywania Jezusa, niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia.